Cześć! Cześć, z tej strony TOMASZeR i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy kolejny krok w dobrą stronę, ponieważ zakupiłem aparat Canon M50. Jest to aparat z serii EOS. No i zabierzmy się, jak zwykle, do odpakowania. Jeszcze zanim przejdziemy do korpusu, chciałbym nadmienić, że na stronie, na której kupowałem ten aparat, mamy około 5 chyba wersji z różnymi obiektywami, a link do strony, z której kupowałem aparat, macie na dole w opisie. Ok, przejdźmy do korpusu. Jak już mówiłem, jest to dosyć mały korpus. Ten grip trzyma się dosyć dobrze, także myślę, że trzymając tak nie możemy się bać o to, że nam wypadnie z rąk. Mamy tutaj zaślepkę na matrycę. No i od razu, jak jesteśmy przy matrycy, chciałbym wspomnieć, że jest ona typu CMOS i ma rozdzielczość 24 megapikseli. Przejdźmy do zalet tego aparatu. Ma on 3-calowy wyświetlacz. Odchyla się on tak, ale gdy przekręcimy go, mamy już taką konfigurację, co pomaga na przykład przy vlogowaniu, bo tutaj widzimy siebie i wszystko mamy pod kontrolą, wiemy, co nagrywamy. Gdy chcemy, żeby nasz wyświetlacz się nie rysował, po prostu obracamy tak, zamykamy klapkę. Jeśli chodzi o lampę błyskową, to on ma już ją wbudowaną. Wystarczy, że tutaj mamy takie wypukłe punkty i gdy pociągniemy za wypukły punkt, otwiera nam się lampa błyskowa. Chciałbym nadmienić, że gdy otworzymy lampę błyskową, aparat robi automatycznie zdjęcie właśnie z flashem, dlatego jak chcecie z flashem, musicie otworzyć, a jak chcecie bez flasha, no to analogicznie musicie go zamknąć. Tutaj mamy jeszcze wejście na większą lampę błyskową, ale równie dobrze możemy zamontować sobie taką małą lampkę, którą zaraz Wam pokażę. Ok, mam już lampkę zamontowaną. Pomoże ona w nagrywaniu statycznym, na przykład postawimy sobie i możemy sobie włączyć i już jesteśmy lepiej oświetleni. Tu akurat źle to wygląda, ponieważ już mam dwie lampy, no ale jest taka opcja i myślę, że dobrze, że dodaje się takie rzeczy. No w większości aparatach takie coś jest, ale myślę, że to może pomóc nawet w nagrywaniu w ciemnych miejscach. Rzeczą, która spodobała mi się także w tym aparacie i jest dla mnie ważna, jest zewnętrzne wejście mikrofonowe. W tym aparacie, co teraz nagrywam, jest to Lumix FZ81. Od razu Was odsyłam do filmu, tutaj macie go w karcie i tam jest unboxing, ale także na moim kanale znajduje się test tego aparatu. No i mamy tutaj z boku, myślę, że jest to dobre umiejscowienie, nic nam nie przeszkadza. Otwieramy No i mamy to wejście mikrofonowe. Bardzo się to przydaje według mnie, ponieważ możemy tutaj umieścić mikrofon, ale także możemy umieścić mikrofon krawatowy. Aparat wyposażony jest w procesor Digic 8. Jak już mówiłem, ma on matrycę typu CMOS o rozdzielczości 24 megapikseli. Zajmijmy się najpierw jakością zdjęć. Ten aparat robi oczywiście zdjęcia w JPEG-ach, no i także możemy je robić w RAWie i to polecam, bo w postprodukcji mamy większą możliwość modyfikowania zdjęcia i większą możliwość jego upiększania. Ok, teraz płynnie przejdźmy do wideo. W NTSC możemy robić w HD 120 klatek na sekundę, Full HD mamy 24, 30 oraz 60 klatek na sekundę, w PAL-u mamy 100 klatek w HD, 25 oraz 50 Full HD, a w 4K mamy 25 klatek na sekundę. Niestety to 4K jest trochę tak umieszczone, żeby było i zachęcało nabywców. No niestety nie mamy tutaj w 4K technologii Dual Pixel, no ale za taką cenę nie możemy mieć wszystkiego. W tym aparacie zastosowana jest stabilizacja cyfrowa i myślę, że to pomaga w wielu aspektach, na przykład żeby zrobić najazd na jakiś produkt, albo żeby aż tak, nawet gdy trzęsą nam się ręce, żeby trochę ten obraz był lepszy. Myślę, że jest to bardzo dobra rzecz i bardzo potrzebna. Ok, widzimy się już na drugi dzień. Jak widzicie, mam już podpięty mikrofon krawatowy, a to oznacza, że właśnie widzicie obraz z Canona EOS M50. Myślę, że obraz jest lepszy. Może tego aż tak nie widać na YouTubie, ale z tego, co na razie nagrywałem, jest bardzo dobry. Piszcie w komentarzach, czy troszkę się poprawił. Teraz mam zamontowaną jeszcze tą małą lampkę, co pokazywałem przed chwilą. A ja się osobiście cieszę, bo długo czekałem na taki aparat, bo bardzo lubię blura i to bardzo fajnie wygląda. Tego aż tak teraz nie widać, ponieważ trochę oddalony jest ode mnie aparat, ale teraz jak Wam pokażę, jak to wygląda z perspektywy vlogera, zobaczycie, że rzeczywiście ten blur jest bardzo dobry. No i przejdźmy do vlogowania. Ok, tak wygląda nagrywanie z ręki w stylu vlogowym. No jak widzicie, kadr jest trochę za mały, bo ledwo obejmuje moją głowę. Teraz patrzyłem sobie na ekran, no i działa to bardzo dobrze, bo widzę, co robię przynajmniej. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało z obiektywem szerokokątnym. Teraz mamy obiektyw szerokokątny od 15 do 150 mm. To jest ten obiektyw, który był w zestawie. No i z tego, co widzę, tu jest troszkę rozmazane. No ale jak sobie go przybliżę, to będzie jeszcze lepiej rozmazany, no ale lepiej trzymać tak, bo wtedy więcej widać, co się dzieje za wami. No i myślę, że ten obiektyw jest lepszy do nagrywania vlogów, bo jest bardziej szerokokątny i Wasi widzowie będą mogli więcej zobaczyć. Więcej o tym aparacie opowiem w teście. Będzie on około za tydzień. Także jak już mówiłem, sub, like, dzwoneczek. Możecie także wpaść na mojego Instagrama Tomasz_Radka. Ja już dziękuję Wam za uwagę. Myślę, że spotkamy się w następnym odcinku, ponieważ dużo osób będzie chciało zobaczyć test tego aparatu. Ja już dziękuję Wam za uwagę. Do następnego!